Główną osią programu, czyli taki największy blok zajęć, dotyczy projektowania architektonicznego i urbanistycznego. Te zajęcia są uzupełnione przez zestaw przedmiotów ściśle inżynierskich, jak fizyka budowli, mechanika budowli, statyka. Bardzo ważnym elementem, na który kładziemy nacisk, to historii i teorii architektury i urbanistyki. Kształcimy i staramy się zwiększać umiejętności studentów w zakresie wykorzystania zaawansowanych technik komputerowego wspomagania projektowania, ale także nacisk w programie położony jest na warsztatowe, tradycyjne narzędzia do modelowania. Na przedostatnim semestrze studiów przewidziana jest całosemestralna architektoniczna praktyka zawodowa. Jest ona realizowana w biurach architektonicznych i to pozwala na dobry start w życie zawodowe po uzyskaniu tytułu magistra inżyniera architekta.